Cześć wszystkim, tutaj Bihana. Chciałabym pokazać dzisiaj y, poziom jeden w Super Scribblenauts na D S a, który mnie szczególnie ostatnio zaciekawił. Y, a później chciałam wam tylko pokazać, dobra, zwłaszcza innemu z was, y, coś, co obiecałam, czyli walki różnych potworów. I jeszcze nie sprawdzam, jakie będą faktycznie potwory później. Y, dobra, najpierw się zajmijmy y, tym, że Maxwell, czyli nasza postać, jest teraz kowalem i pomaga temu bohaterowi. I muszę dać jemu, temu bohaterowi jakieś różne bronie, żeby mógł pokonać potwory. Dobra, napiszmy po prostu, co by mu dać. Katana. Masz. Idź walcz, bohaterze, ku chwale. Dobra, co ty będziesz pokonywał? Ach. <laughs> Dobra, jakaś mysz rozwalona, wąż rozwalony, nietoperz. Rozwalony, okej, katana była dobra. Teraz facet wejdzie. Dobra, facet, chłopczyk wszedł do środka. Przynosi, nie mam pojęcia, co niesie w tej <laughs> łapie. Jak widzicie, on zdobył kolejny poziom i teraz jest chyba rzymskim legionistą. Za to pojawiają się orki. I dostajemy wskazówkę, że orki są twarde i że trzeba za pomocą przymiotnika zrobić coś takiego, żeby je po prostu zatruć. To może nawet, czekajcie, jak będzie zatruty. Dobrze napisałem. Poisonous. Mm. Hmm, hmm, hmm. Tak, chyba dobrze. Masz, idź walczyć. I czy ogry będą? Sio, co ty mi robisz, chłopie? Zostaw ten łuk! Dobra, broń zadziałała, <laughs> wygraliśmy! I nasz legionista idzie po... Co on trzyma w garści? Jakąś kukłę? Nie, noworodka albo... Albo... Nie wiem, co to było za trefem. Dobra, kolejny poziom. I jak widzicie, nasz rycerz jest teraz przypakowany i będzie walczył, powiedzmy, z, z drzewcami. Ym, dobra, coś, co się będzie paliło. Burning. Ym, X. Tak? No i podpal je. Podpal, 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 podpal. Nie bądź... Bądź bezlitosny. Nie daj się. Jeszcze trochę. Nie rób mu nic, głupi drzewcu. Udało się. Ym. Dobra, kość wyszedł z drzew jakimś flecikiem chyba. I kolejnym potworem będą. Dobra, pierw przypakuję oczywiście. Jest teraz jakimś rycerzem średniowiecznym bodajże. I teraz jest smok, yy, który <laughs> zieje ogniem. Yy, coś, co... Czekaj, jest tak fireproof.
Iced. Co mu dać? Fireproof Iced. Hmm, pomyślmy. X już był, chyba nie mogę użyć. Um, nom, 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 nom. Knife. Giant knife? Great knife. Nie. Albo dobra, niech tak już będzie. Taram! Masz, chłopie, idź walczyć ze smokiem. Smoku. Sio od mojego rycerza. Dobra, smok obrywa. Żeby nasz ktoś coś obrywał, to nic nie widać. I pokonaliśmy smoka! Udało się! A w zamku co będzie? Księżniczka? Co on zrobił? Ach, grala trzyma, widzicie? Kielich. I level chyba ostanie już z tego, co widzę po tych kropkach tutaj. I teraz będziemy walczyć królem jakimś, który ma pokonać złego yy, mrocznego rycerza. Yy, to zrobimy tak. Yy, może Giant Holy Light yy, Sword. Tak się uda? O matko. <laughs> Nasz miecz jest faktycznie holy. Dalej, ciaśnij go i jeszcze trochę. Widzieliście, dwa ciosy i chyba już było po nim. Ale broniłam zupełnie jak w tym, <laughs> zupełnie jak w Final Fantasy na przykład, takie olbrzymiaste. Albo w Ameurze. Dobra, bierzemy gwiazdkę. Udało się! Hurra! Hurra, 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 hurra. <laughs> Nie wiedziałam, że tak szybko to pójdzie. I dobra. Sio, sio, sio. I teraz wracamy się do, do poziomu cztery dwa bodajże. Nie, cztery dwa, cztery dziesięć to było. W tym poziom już grałam, już go widzieliście, ale tym razem chcę zobaczyć, czy hej, czy będę mogła pokonać tą czarownicę za pomocą odpowiednich potworów. Tak, tak, wiem. Yy, tak, ty jesteś... Czekajcie, muszę zobaczyć, jakie ona ma cechy. Large, to bierzemy small. Pierwszy z listy, cyklop. Jak się pisze cyklop? Hmm. Cyklop? Nie. A jakbym S K dodała? Go back. O matko, jaki malutki faktycznie. Gdzie ty idziesz? Nie iż mak. Wygra, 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 nie. Wygrał. O, i też padł. To było szybkie. Teraz mamy bodajże białego tytana. To my zabierzemy czarnego trolla.
Black Troll. Wszystkie propozycje potworów. O, jaki piękny troll. Ty z nim walcz. Gdzie ty idziesz, chłopie? O nie, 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 jak mogłeś? Wszystkie propozycje potworów zarzucił jeden z użytkowników. Jak miałeś nick? Poczekaj. Możesz? Nie, nie pamiętam. Musiałam sprawdzić, wybacz. Mam koszmarną <laughs> pamięć, naprawdę. Black. Yy, Centaur. Zobaczmy. O, jest! Masz, walcz z nim, walcz z nim. Hoj, hoj, nie bój się! O matko, wystraszył się. Wiecie co, na niego chyba będzie najszybszy czarny smok, z tego co pamiętam. Dragon. Bo nie chcę tego przedłużać straszliwie. Smoku. Trzaśnij go. No właśnie, widzieliście? Jeden ruch pazurami i smok wygrał. Yy, teraz mamy gorącego golema. To zbierzemy cold. Yy. Goblin? O matko, jaki zimny goblin. Nie daj mu się, nie daj mu się, gryź go! O nie. Jeszcze raz. Yy, teraz zabierzemy zimnego. Czy ja to dobrze napiszę pytanie? Mm, mm. Dobrze. Dobrze! O nie, on się wystraszy przecież. Patrz, jak zrobiła. Trzaśnij go, trzaśnij go. Mm, dobra. To może. Yy, Bogartu wątpię, żeby tutaj było Bogarty w tej grze, bo... Czekajcie, rozwalę go może tygrysem. Bo Cold Tiger to jest rzecz... Ha! Widzieliście? Jednym ciosem. Łapy. I teraz będzie yy, piękna, czy tam ładna Kelpie. Yy. Nie wiem, czy to mi o to <laughs> faktycznie chodziło. Nie daj się, nie daj się Kelpie, nie daj się. O nie. Dobra, sprawdzimy, czy będą bogarty. Wątpię, żeby był bogart. Giant. Pretty. O, było coś! Patrzcie. Nie bój się go, no zjedz mu głowę chociaż. No chociaż głowy. Hej, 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 gdzie wy uciekacie? Teraz spróbujmy jeszcze czegoś innego.
Giant, bo giant lepiej widać. Pretty. Giant pretty snake. Mm. Właśnie Loch Ness byłoby fajne. Loch Ness Monster. No już będzie snake. O, jaką ma koronę, to jest naprawdę pretty snake. Nie daj mu się! Hej, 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 hej! Czy ja go wtedy pokonałam? Pretty. Giant. Mm. Nie miałam pojęcia, czy to dobrze piszę. Monster. W sensie Loch Ness Monster. No jak ja chciałam tutaj zmieścić? Dobra, dajmy <laughs> normalnych rozmiarów. Pretty albo super pretty. Loch Ness. Hej, hej, hej. Monster. Dobra, Nessie. Hej, hej, hej! Nie, nie taki potwór. Ja chciałam Loch Ness Monster. Super. Pretty. Loch Ness. A, bo ja dam wtedy dwie N-ki, już wiem. Yy, monster. I... No jaka piękna. Zjedz go. Zjedz. Jak możesz? Czemu ona urosła? Czemu nagle <laughs> urosła? Poważnie. Ach, jeszcze ty mi zostałeś. Yy, ty byłeś Fast Sandworm. Yy, to bierzemy yy, slow. Yy, slow. Yy, Czy to mu w ogóle coś zrobisz? Nie. A on na razie koło niego reczy. Weź go chociaż dźgnij, nie wiem czym. Wiecie co, on chyba nawet nie ma żadnej <laughs> mocy. Też tak slow. Slow, nie skoł. Slow giant. O. Jaki piękny łowca wampirów. Hej, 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 co ty mu robisz, zły człowieku? Dobra, nie człowieku, to jest jakiś... O nie! Zginął nawet nie z ręki wampira. To slow. Ugly. Spider. Insect. Pająku, zjedz go. Zjedz go, pająku.
Zjedz go, zgryź mu ogon. No pięknie pokonałeś tego łobuza. Dobra, teraz skaczemy go pająka. Znaczy jak gwiazdka <laughs> trzasnęła go czy nie, tak to wyglądało przynajmniej. Dobra, to było właśnie na tyle, co wam chciałam pokazać dzisiaj. Ym, mam nadzieję, że wam się podobały walki, że wam się podobało to, co rycerz wyprawiał z różnymi potworami. Yy, I ten odcinek był dedykowany dla użytkownika Możesz, jeżeli dobrze pamiętam. Jeżeli nie, to wybacz. <laughs> Mam nadzieję, że wam się podobało i do następnego razu. Pa!